Cześć! Dziś będzie trochę kolorowo, ale też jednocześnie mrocznie, a do tego sensualnie, artystycznie, po prostu różnorodnie. Ja jestem Wojtek i zapraszam Was na program Tak trzeba żyć. A ze mną i z Wami jest dzisiaj Anka Dzilińska, znana również jako Anka Juraszek, szczególnie słuchaczom Eski i Eski Rock, ale przygotowałem dla Ciebie takie ładne przedstawienie, wyczytałem to w Vogue'u, więc wiesz, nie ma lipy, nie ma lipy. Producentka, performerka, propagatorka nowego cyrku, dziennikarka i lektorka.
Tak jest. Wszystko się zgadza. Dokładnie. Pięknie.
Dzień dobry, Anka Dzilińska.
Bardzo serdecznie witam. Bardzo mi miło. Fajnie się tego słucha z twojej strony, tak słuchać.
No wiesz, fajnie, że takie rzeczy robisz, no bo to chyba nie jest nowy rost.
Ile ja robię rzeczy.
Znamy się właściwie od kilku lat, pracowaliśmy przy jednym programie i mam wrażenie, że za każdym razem, kiedy obserwuję twoją działalność, chociażby na Instagramie, to coś mnie znowu zaskaku- zaskakuje. Mam taki duży znak zapytania przy tobie e, i dlatego chciałbym zapytać, jak można określić to, czym się zajmujesz? Czy to jest po prostu teatr? Czy to jest po prostu sztuka? Czy w jakikolwiek sposób byś to zaszufladkowała?
Właśnie nie chciałabym tego szufladkować i jakby mam nadzieję, że nigdy nikomu się to nie uda. E, trochę, trochę to jest pomiędzy wszystko.
Okej.
E, a to dlatego, że jakby oczywiście u mnie główną, mm, główną rzeczą, którą się zajmuję, powiedzmy, jest w skrócie cyrk.
Mhm.
Tak, wiem, jakie wszyscy mają z tym skojarzenia, zdecydowanie. No i jakby moją główną misją w życiu jest właśnie, w cudzysłowie oczywiście, walczyć z tymi skojarzeniami, albo inaczej, pogłębiać te skojarzenia w sensie takim, żeby troszkę powiedzieć ludziom, że tak, tak, ja wiem, że jest cyrk ze zwierzętami, ja wiem, że jest cyrk dla dzieci,
Chociaż ze zwierzętami już coraz rzadziej, na szczęście.
prawda?
Mhm.
Ale właśnie, po pierwsze jest też cyrk bez zwierząt i to również cyrk tradycyjny, bo i na przykład Zalewscy ze zwierząt zrezygnowali i cyrk Korona, a mówimy o dwóch największych cyrkach w Polsce.
Mhm.
I to nie jest reklama. <laughs> E, Nikt ze mną żadnych umów nie podpisywał, ale naprawdę jakby idą z duchem...
Ale mógłby, jakby ktoś chciał.
Tak, tak, idą z duchem czasu, natomiast oni rzeczywiście skupiają się na dzieciakach, więc też zupełnie inaczej. E, Również pod namiotem, czyli też pierwsze skojarzenie takie właśnie z tradycyjnym cyrkiem to jest to, że jest pod namiotem i że jeździ od miasta do miasta. Natomiast mój cyrk, jak to mówię, to jest cyrk po pierwsze właśnie z takim przymrużonym oczkiem dla dorosłych i to jest jakby jeden z głównych punktów, ale też, żeby to był, że to może być też cyrk trudniejszy.
Mhm. Nowy cyrk to po prostu nazywamy, tak?
Czyli że nowy cyrk, dokładnie. Jakby to jest rzeczywiście coś, co się wzięło tak z grubsza z Francji, nazywa się to Cirque Nouveau. U nich to już działało w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku, czyli jesteśmy troszeczkę zapóźnieni, jak to czasami bywa w Polsce, ale nadążamy, staramy się, jakby staramy się rozwijać rzeczywiście. Trochę inna, inna sytuacja jest we Francji, trochę inna w Polsce, ale ten nowy cyrk już funkcjonuje, jest jeszcze trochę niszowy, no ale właśnie jakby misją takich ludzi jak ja jest właśnie to, żeby on przestał być niszowy, albo żeby był niszowy, ale żeby więcej ludzi się nim interesowało, no i jakby to jest, to jest główny cel, bo szczerze mówiąc, za każdym razem jak ktoś przychodzi, jak już daje się przekonać, że no dobra, idę na ten cyrk, E, I siada i kończy się spektakl i jest takie, to był cyrk?
Mhm. Mhm. Tam jest dużo więcej. W ogóle ja będę dopytywał, bo jakby na co dzień współpracujesz, współdziałasz z taką ekipą, która się nazywa Kolektywem Inicjatyw Cyrkowych. Tworzycie przeróżne rzeczy. Ostatnio też było bardzo odważnie, do tego także nawiążemy. I, I tak jak wspominałaś, to wszystko jest nawiązanie do tej sceny teatralnej z Francji jeszcze sprzed kilkudziesięciu lat. E, czym to jest? Jakby z tego, co się orientuję, to przede wszystkim łączenie bardzo różnych sztuk na jednej scenie w jednym spektaklu. Udaje się to robić?
Jak najbardziej. W ogóle to jest super, że jakby nowy cyrk em, stara się też czerpać z innych źródeł, czyli na przykład trochę z tańca, trochę z teatru. Mamy warsztaty teatralne, żeby siebie dokształcić też, ale żeby innych też dokształcić.
Mhm.
Mamy warsztaty taneczne właśnie, żeby móc wplatać gdzieś na przykład taniec współczesny. Bo to wszystko jest trochę taki teatr ruchu z, yy, zresztą, ale no jakby właśnie nie da się tego tak zamknąć w sensie, że czy to jest nowy cyrk, czy to jest teatr współczesny, czy to jest taniec, czy to wszystko jest razem i to się jakby wszystko ze sobą łączy i to jest w sumie nowy cyrk, tak w dużym, dużym skrócie.
Mhm.
No i dzięki temu jakby możemy się komunikować z różnymi ludźmi, z różnych środowisk, właśnie w różnym wieku i z dorosłymi też. I, i, i to też na przykład otwiera czasami, bo nie trzeba używać języka w ogóle, tylko na przykład można się komunikować ciałem, co oznacza, że w zasadzie nie ogranicza nas polska granica, tylko można gdzieś wyjechać i też się pokazywać, nie?
Mhm. Jednocześnie można ściągnąć artystów z zewnątrz i tak naprawdę bez bariery językowej przedstawiać to, co byście chcieli przedstawić.
Tak było zresztą, bo teraz jak robiliśmy właśnie ten odważny, jak to mówisz, projekt, bo rzeczywiście taki był.
Mhm. Hedonist Show, w ogóle sama nazwa.
Tak jest, tak jest. Hedonizm, czyli przyjemność, tak było. Chcieliśmy rzeczywiście uprzyjemnić ludziom, a trafiliśmy naprawdę na trudne czasy. No i właśnie do tych trudnych czasów nawiązując, na drugim spektaklu e, wystąpiła u nas dziewczyna, która parę dni wcześniej uciekła e, z Ukrainy.
Mhm. No tak, bo to się złożyło, że tam mieliście cykl czterech występów yy, i, i to się rzeczywiście przeplatało yy, z całą tą sytuacją związaną z Ukrainą, więc trudne czasy, a jednocześnie chyba ta sztuka też była potrzebna, bo wy, jakby wasze występy były wsparciem, zbieraliście też fundusze, a z drugiej strony też no, gdzieś trzeba odetchnąć.
Więc jakby i wpadła od razu na scenę. Tak. Właśnie o to chodziło. Dokładnie. Właśnie to było super, bo była taka chwila zastanowienia się, czy robić w ogóle, bo przecież tutaj jak tragedia i my to rozumieliśmy jak najbardziej, też się z tym dziwnie czuliśmy, że planowaliśmy rozrywkę, ale z drugiej strony rzeczywiście, żeby móc pomagać w ogóle, to, to nie, nie można tak wystrzelić i po prostu się wypalić, tylko trzeba sobie robić te schodki, czyli na chwilę odetchnąć.
Mhm.
No i my byliśmy takim schodkiem, bardzo przyjemnym.
No i bardzo odważne, bo tak, <laughs> państwo, którzy nie widzieli, to będą też się przebitki pojawiały, mamy takie możliwości, więc będą, ale najpierw spokojnie, bo akrobatyka, żonglerka, taniec, ale jest pole dance, jest burleska.
Jest, jest.
W ogóle na Instagramie napisałeś któregoś razu, tyle cycków w ostatnim miesiącu nie widziałem przez całe swoje życie, <laughs> więc jakby bardzo odważnie, jak na miejsce, w którym żyjemy, czyli Polskę.
Zdecydowanie.
Jakie były reakcje wśród publiczności? Nikt nie protestował?
Super.
Nikt nie wychodził?
No właśnie nie, to było ekstra.
Nie rzucali pomidorami?
Nie, zdecydowanie, wręcz <laughs> przeciwnie, to było super fajne. Rzeczywiście burleska jakby w Polsce ma się świetnie i um, ludzie przychodzą ją specjalnie oglądać, czyli tak na cycki. E, oczywiście nie tylko, bo, bo bardzo często to jest cała fabuła, cała, cała opowieść, ale ogólnie tak, chodzi o rozbieranie się zdecydowanie. Dziewczyny się tego nie wstydzą, wręcz przeciwnie.
Mhm.
Natomiast e, tutaj ludzie przychodzili na w zasadzie nie wiedzą na co. E, Bo, bo było powiedziane, że może wydarzyć się wszystko i rzeczywiście tak było, więc był z jednej strony chłopak, który jest artystą, choreografem, który robi na przykład teledyski dla Ralpha Kamińskiego i może to nie było takie przysłowiowe tarzanie się po podłodze w sensie tańca współczesnego, ale rzeczywiście była to zupełnie inna forma, a tuż po nim właśnie wychodziła na scenę dziewczyna, która się rozbierała, robiła to w sposób przepiękny i jakby wszystko tam się zgadzało i ludzie byli tacy
Mhm. Była wanna wypełniona pianą i wodą, to wszystko na scenie. W ogóle jakby twoja rola często też w tych spektaklach, po, poza tym, że masz mnóstwo umiejętności takich i żonglerskich, i związanych z hula hopem, o czym jeszcze powiemy, ale jesteś głównie prowadzącą, jesteś taką, przeprowadzasz ludzi przez cały ten spektakl. Czy między występami się pojawiają jakieś opowieści, czy zapowiadasz, czy mówisz po prostu, kto wystąpi i co zaprezentuje? Jak to wygląda? Jak się tworzy taki w ogóle klimat?
Różnie. <laughs> Wiesz co, mi chodziło przede wszystkim o to, że ponieważ znam tych wszystkich ludzi, jakby oczywiście moglibyśmy pewnie w cudzysłowie wynająć Pro- Prokopa, ale chodziło o to,
Ale po co, jak mamy Ankę Dzilińską?
chodziło o to bardziej, że wiem, co się dzieje i co chcę przekazać i, i o co chodzi nam.
Mhm.
Więc jakby opowiadając o tych ludziach, czułam się luźno, byłam w stanie właśnie przytoczyć anegdotki z ich życia, czyli wejść głębiej trochę niż prowadzący, który ma napisane na kartce na przykład rzeczy, gdzieś tam zagadać do publiczności i starać się przekazać jakby tą misję trochę, czyli tego właśnie cyrku i pokazania im, ta, ha, ha, przyszliście do cyrku, <laughs> nawet o tym nie wiedzieliście. Um, a z drugiej strony właśnie pokazać, jaka jest różnorodność. I to było w ogóle super, bo podczas czterech e, spektakli pokazaliśmy ponad trzydziestu artystów.
Mhm.
Więc jakby w ogóle y, ludzie mogli zobaczyć na scenie absolutnie wszystko. No i na tym nam zależało.
Warto podkreślić, że te spektakle, które akurat przedstawialiście pod hasłem Hedonist Show, zdecydowanie były kierowane do publiczności dorosłej, a cyrk zwykle nam się jednak kojarzy z takimi atrakcjami dla dzieci, więc warto odróżnić, że, że są w ogóle miejsca, w których wydawało nam, wydawałoby nam się, że jest bajkowo, że, że właśnie tak z założenia no, to może być takie troszeczkę kiczowate, a tutaj się dzieją właśnie takie rzeczy, że nagle, no tak jak mówisz, reakcje ludzi są raczej wow.
Ale rzeczywiście i tu brakuje ci jednego słowa, bo nazywało się to Hedonist Variete Show. I to variete jest dosyć istotnym słowem, a to dlatego, że variete samo w sobie oznacza różnorodność, to po pierwsze, e, ze znaczenia słowa, ale po drugie to są takie showsy, które na całym świecie w zasadzie istnieją.
Mhm.
Bo i w Berlinie jest variete, jest ogromne variete, które się nazywa Wintergarten e, na przykład, ale jest na przykład we Francji Le Lido, czyli taki właśnie kabaret. I tu się właśnie gdzieś ten kabaret pojawia, taki klasyczna rewia i, i variete. No i my właśnie jakby czerpiąc inspirację z tych różnych miejsc, mieliśmy takie poczucie, że to Powinno się wydarzyć w Warszawie. To się musi wydarzyć w Warszawie.
Mhm.
To musi mieć miejsce w Warszawie, w Polsce. Mogłoby oczywiście być też w Łodzi i w Bydgoszczy, ale akurat my jesteśmy w, <laughs> w Warszawie, więc zrobiliśmy to w Warszawie.
No łatwiej wam po prostu.
E, troszeczkę. E, więc to nie tak, że wyróżniam stolicę. E, natomiast rzeczywiście tutaj e, to siadło, jak to się mówi. Ludzie byli zachwyceni, zdziwieni właśnie, bo na przykład bardzo często nie mają dzieci, więc nie idą z nimi do cyrku, albo mają dzieci, więc nie idą z nimi do cyrku, bo mają różne skojarzenia.
<laughs> Okej.
E, a my jakby wszystko to przebiliśmy się przez wszystkie ściany, które się dało tylko przebić i, i zaprosiliśmy do siebie w bardzo eleganckim wydaniu. To było też super fajne właśnie.
Mhm. Są takie spektakle, wcześniej też wspominałaś, że czasami się spotykacie na takich dżemach cyrkowych, czyli jakby spotkania improwizowane dla osób, które są związane z tym światkiem takim kuglarskim, że tak powiem w cudzysłowie.
Tak jest.
Kto tam się może pojawić? Czy może przyjść ktoś, kto niczego nie potrafi, czy raczej tam już przychodzą osoby, które potrafią różne rzeczy i chcą podejrzeć innych, chcą się spotkać w gronie takich freaków jak oni?
Właśnie to jest super, że może przyjść każdy, że może trafić przypadkiem, nie wiem, zostać wciągnięty przez znajomego.
Mhm.
Często jest oczywiście tak, że są cyrkowcy po prostu między sobą i się wymieniają trikami, ale teraz mieliśmy tak, że robiliśmy dżemy w Terminalu Kultury tutaj na Gocławiu warszawskim i przychodzili ludzie zupełnie po prostu mieszkańcy z okolic e, i podnosili z ziemi i e, chciałbym coś z tym zrobić. E, I my im pomagaliśmy jak najbardziej, bo na tym też nam zależało, tak?
Mhm.
Czyli jakby różne aspekty, tutaj mówię o kolektywie I N C, czyli właśnie inicjatyw nowocyrkowych. Zależy nam na tym, żeby właśnie zintegrować środowisko, żeby pokazać coś ludziom, żeby ich trochę tego nauczyć, żeby zrobić warsztaty żonglerskie, bo uważamy, że żonglerka powinna być w ogóle w szkołach, nie zamiast matematyki, ale razem z matematyką, bo pomaga.
Nie, bo bym nie zdał tego przedmiotu, no co ty.
Nie, absolutnie byś zdał. Zaraz cię poczekaj, zaraz coś znajdziemy, cię, cię będę uczyła.
<laughs> Szklankami.
Dokładnie. E, bo chodzi o to, że rzeczywiście ta żonglerka to jest coś, co ludzie w ogóle kojarzą z czymś, e, nie wiem, abstrakcyjnym właśnie, albo czymś dla nie wiadomo kogo, a tak naprawdę absolutnie każdy się może nauczyć żonglerki.
Mhm.
Mało tego, nie trzeba się nauczyć żonglerki, żeby na przykład przyrosło mi istoty szarej i istoty białej w mózgu, bo są takie badania i jest to udowodnione przez amerykańskich naukowców oczywiście, nie tylko amerykańskich, dokładnie, że nauka sama żonglerki jakby wspomaga rozwój mózgu i to obu, obu półkul e, jednocześnie, bo to jest jakby dziwne, że jedna ręka robi co innego, druga ręka robi co innego, mózg na początku ma po prostu fuck up tak zwany, w ogóle nie wie, co się dzieje, ale później jakby, no, to jest niesamowite, co, co, co dzieje się z mózgiem i rzeczywiście mój multiskill również jest wspomagany tym.
Mm. A oni zawsze mają rację. Mhm. A jak się to stało, że zaczęłaś uprawiać takie różne dziwne sztuki? Bo wiem, że też jakby przez długi czas bawiłaś się hula hopami, żonglowałaś, tańczyłaś z nimi, e, ale co było wcześniej? Co sprawiło, że stwierdziłaś, może to jest dla mnie, może zacznę podrzucać te przedmioty i łapać i podrzucać?
Ludzie. E, Niesamowici ludzie, Z ogromną pasją i to, w jaki oni sposób potrafią sprzedać tę pasję, trochę nieświadomie, bo to nie jest tak, że oni podchodzą na ulicy i uuu, chciałbyś może nauczyć się żonglować.
Mhm. No właśnie, bo tych ludzi gdzieś trzeba spotkać.
<laughs> Tak, dokładnie. No jakby trochę było tak, że y, zawsze, odkąd pamiętam, robiłam rzeczy. Organizowałam coś, na, jak byłam na studiach, to organizowałam Juvenalia i tak dalej. I jakby gdzieś tam kropka po kropce y, okazało się, że są organizowane warsztaty cyrkowe w Lublinie, bo tam studiowałam i zrobiłam takie, a pójdę. No i poszłam i tam poznałam naprawdę wspaniałych ludzi, e, którzy organizowali zresztą później w Lublinie European Juggling Convention, czyli największy festiwal żonglerski na świecie.
Mhm.
Zresztą teraz nie jest już tylko żonglerski, tylko w ogóle cyrkowy. E, Więc było trzy tysiące prawie żonglerów, akrobatów i wszelkiej maści cyrkowców w Lublinie na wielkiej hali. No i jak tam weszłam, to po prostu, no jakby te uczu- to uczucie, które tam się, się pojawiło, te emocje, jakby to, jaki, jakie oni mają umiejętności, ale też to właśnie, z jaką łatwością są w stanie te umiejętności przekazać. No naprawdę chcesz to robić. Masz coś takiego, że po prostu, nie wiem, czasami się patrzy na tych celebrytów wysiadających z tych Mercedesów i tak mówisz to, o, chciałbym taki być. I oni dokładnie to samo robią, tylko jakby z zupełnie innym przedmiotem, e, tak?
Mhm.
Z zupełnie innymi umiejętnościami. Jakby masz takie, nie no, naprawdę chciałbym to robić.
Niesamowite. No i to jest jedna strona Anki Juraszek. Anki Dzilińskiej, Anki Juraszek, bo właśnie z tym nazwiskiem kojarzą cię słuchacze radiowi w S C i w Esce Rock. E, czy dziś to jest jeszcze dla ciebie pasja, dziennikarstwo, praca w newsach, czy raczej przychodzisz i mówisz, no dobra, byle do tej trzynastej, dwunastej, a potem idę robić swoje rzeczy?
Nie, zdecydowanie w ogóle jedno i drugie jest super. I mam też takie wrażenie, że jedno trochę oddziaływuje na drugie. Na przykład jak prowadziłam e, Hedonista, e, to fajne było to, że mam cały czas na bieżąco wszystkie informacje, wszystko, co się dzieje na świecie. Trochę w ten sposób się buduje stand-up. Nie, nie, daleko mi do stand-upu, jestem raczej z tych suchych żartów, nieważne, ale, <laughs> e, ale to...
Dlatego w radiu się sprawdza.
Dokładnie, ale to było fajne, że mogę korzystać z tego, co wiem na co dzień. Naprawdę miałam mnóstwo odwołań i tak dalej. Ja z drugiej strony jakby przychodzę do radia, e, czasami się ludzie śmieją, że widzą materiały zrobione o cyrku i tak, o, cyrk to na pewno ona robiła i rzeczywiście gdzieś tam to się przeplata. Mm, ale tak, ten challenge poranny to jest super sprawa, bo, bo jakby no, nie umiałabym usiedzieć na miejscu, więc jakby jedno i drugie to je, tworzy mnie, że się tak wyrażę.
Mhm. Dla nas jakby to już jest taki chleb powszedni, że na co dzień jesteś o tej piątej, szóstej rano w pracy i musisz się rozpędzić i od razu być na najwyższych obrotach, ale dla osób, które jednak nie wiedzą, jak to dziennikarstwo wygląda od środka, to pokrótce, jak się tworzy poważne newsy? O, o czym ludzie chcą wiedzieć albo o czym powinni wiedzieć? Z czego się składają serwisy informacyjne? No bo ty głównie jesteś dziennikarską, dziennikarką newsową.
Dokładnie tak. Najpierw właśnie czytałam serwisy, więc rzeczywiście można było mnie przez parę lat usłyszeć.
Mhm.
A teraz jestem tak zwanym wydawcą, czyli przychodzę o piątej, jakby sprawdzam, co się działo przez całą noc, jeżeli chodzi, czy świat jeszcze stoi, bo czasami bywa, że <laughs> jest na granicy.
Chociaż na szczęście jeszcze tutaj jesteśmy.
Tak, na szczęście jeszcze tutaj jesteśmy, więc sprawdzam, co się działo, patrzę, czy były jakieś konferencje. Przychodzi razem ze mną reporter, więc jakby ja jestem osobą, która sprawdza i mówi, co ewentualnie można właśnie, czy wyciąć jakieś dźwięki, czy można zrobić o czymś tak zwaną paszczę, czyli opowiedzieć na przykład, że No, czy były jakieś bombardowania, czy, czy, czy wręcz przeciwnie, działo się coś dobrego, bo i czasami o tym robimy, nasi wygrali.
Mhm.
E, <laughs> w każdym razie...
Siatkarze wygrywają.
O właśnie, nasi siatkarze wygrali i wtedy można zrobić radosną paszczę o tym, e, co się wydarzyło z nocy. No i później jest taka rozpędówka, że jest kolegium, czyli z pozostałymi reporterami, którzy właśnie mają dyżury w ciągu dnia, którzy przynoszą swoje tematy, o których będą mówić. Najczęściej są to tematy lokalne, bo, bo mamy tutaj właśnie też lokalne, a zresztą Eska Rock jest jakby jak najbardziej lokalną i, i S K ma też swój lokalny odłam.
Mhm.
E, więc absolutnie mówimy o tym, co interesuje mieszkańców tutaj na miejscu i tam rzeczywiście chodzi o to, co interesuje ludzi. Czyli czasami, nie wiem, szuka się tego na facebookowych grupach na zasadzie, że o, tu pani ma problem, tu jej ktoś rozdeptał rabatki. Znaczy, umniejszam troszkę teraz oczywiście, nie, niekoniecznie o takie tym, chociaż, no właśnie, zdecydowanie, jakby chodzi o ludzi, tak w skrócie.
Czasami to jest problem. Mhm.
I o ich problemy, i o to, o, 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 to, o co, o co oni walczą.
Mhm.
Jest też oczywiście tak zwana duża antena, duża polityka i tam już wtedy się chodzi do Sejmu i pilnuje się tego, co się będzie działo, czy Kaczyński już zrezygnował, czy jeszcze nie i tak dalej, i tak dalej. Więc i, i to wszystko się ustala na kolegium, co się da ustalić. Natomiast są też sprawy bieżące, bo rzeczywiście newsy są co godzinę lub co pół godziny.
Mhm.
Więc oprócz tego, co się da zaplanować, bo są jakieś konferencje, na przykład, że o trzynastej wiadomo, że idziesz, bo się dzieje coś, no to czuwa się nad tym, że nie wiem, jest jakiś wypadek, reporter dzwoni, słuchaj, u nas po prostu jest A jeden zablokowana, no to wchodzimy na antenę i tak dalej, i tak dalej, no nie? Więc jakby informujemy o wszystkim, co...
Wszystko na bieżąco, to, się, to co się dzieje dookoła nas i to, co się dzieje w kraju.
Tak, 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 dokładnie.
Mówisz o tym, co ludzi najbardziej interesuje, a co ciebie jeszcze interesuje? Czy ty masz w ogóle czas jeszcze na inne zainteresowania? Czyli mamy tutaj teatr, nowy cyrk, mamy dziennikarstwo, Harry Potter na pewno w twoim sercu gości bardzo, więc...
<laughs> A Harry Potter jest w ogóle tak. <laughs> Mam różdżkę i nie zawaham się jej użyć.
Ale jesteś ze Slytherinu czy, <laughs> czy Gryffindor?
Nie, ja jestem akurat z Gryffindoru, jak najbardziej. Trochę Ravenclaw jest tutaj domieszka, bo jestem jednak mądra, także wszystko się zgadza.
Jednak, no dobrze, w sensie jednak, a co Gryffindor nie był taki mądry?
Tak jest. Tam wiesz, raczej siła.
Hermiona dawała radę.
<laughs> Tam się raczej na pięści walczyło. W każdym razie, no tak, Harry Potter jest taką trochę odskocznią i takim, jak już naprawdę jestem u kresu swoich możliwości, to albo włączam sobie audiobooka, albo zaczynam czytać, albo włączam sobie film i to jest dla mnie takie... <sighs> Jest ta chwila.
Czyli jesteś z tych, co oglądają tam któryś raz poszczególne odcinki.
O Jezu, milion, milion. Ja brałam udział w trivii Harry'ego Pottera w Warszawie i ją wygrałam z kumplem, więc <laughs> wiesz, myśmy tam po prostu rozwalili, jeżeli chodzi o wiedzę.
pięćdziesiąt punktów dla Gryffindoru.
Dokładnie tak było. E, więc rzeczywiście, jeżeli chodzi o Harry'ego Pottera, tak, to można powiedzieć, że jest to moje zainteresowanie, a tak to no, staram się po prostu gdzieś czasem coś przeczytać, w sensie, że e, wyciszenie się takie jest mega ważne, jeżeli się żyje na takich e, obrotach.
Mhm.
Ale na przykład teraz, organizując rzeczy, akurat się tak zdarzyło, że nie pamiętam, kiedy coś robiłam i absolutnie nie mam czasu na tego Harry'ego Pottera, chociaż strasznie bym chciała. I wiem, że teraz jak skończę jeden projekt, to, to będę musiała na chwilę odetchnąć i na chwilę usiąść, może się odciąć, może, nie wiem, pojechać w Bieszczady, cokolwiek.
Mhm. <laughs> Bardzo ładne miejsce, polecam.
E, tak, zdecydowanie, e, bo, bo rzeczywiście fajnie jak się, jak się jedzie górkami, bo jak jest za długo górka, no to, to, to rzeczywiście organizm, wiesz, odmawia e, posłuszeństwa po prostu, bo, bo ile można nie spać, nie?
W końcu brakuje paliwa, prawda? Mhm. Znam to <laughs> z autopsji.
No, zdecydowanie.
No dobrze, to na koniec jakieś takie ładne podsumowanie. Czego byś sama sobie życzyła jakby w twoich planach, w, tym, w tej realizacji? Bo mam wrażenie, że projekty pojawiają się jeden za drugim i fajnie, bo to się jak, jak kula taka śnieżna troszeczkę. Na te, jeżeli robisz jedną rzecz, to wyjdzie fajnie, więc inni się tym interesują, trzeba tworzyć coś nowego.
To prawda.
A co ci się marzy? W czym byś chciała wziąć udział, co zrealizować?
No, chciałabym, żeby w Warszawie było miejsce z takim spektaklem cyrkowym, który jest stały.
Mhm. Takie miejsce fizycznie.
W sensie, żeby... Tak, miejsce fizycznie, ale no też ludzie fizycznie, w sensie takim, żeby rzeczywiście co tydzień, co dwa tygodnie można było przyjść i kupić bilet jak do kina, żeby zobaczyć spektakl.
Mhm.
I na przykład, nie wiem, co pół roku jest jakiś nowy, sprowadzamy jakąś gwiazdę i tak dalej, żeby też i przez to, albo w międzyczasie, żeby dotrzeć do jak największej liczby osób i żeby dowiedzieli się o tym, że cyrk może być dla każdego i że jakby może mieć naprawdę różne oblicza, bo my chcemy też robić rzeczy dla dzieci, będziemy robić rzeczy dla dzieci, będziemy robić Alicję w Krainie Czarów cyrkową, ale z drugiej strony myślimy o tym, żeby zrobić Wesele Wyspiańskiego cyrkowe, które będzie strasznie dziwne.
Mhm. No bo ono w ogóle jest dziwne.
<laughs> To teraz sobie wyobraź, że dodajesz do tego piłki, dodajesz do tego, no właśnie, trapezy i tak dalej.
<laughs> Nie wiem, czy mam taką wyobraźnię. Burleska też tam będzie?
No myślimy o tym, myślimy jak najbardziej. Więc y, rzeczywiście zależy mi na tym, żeby, no to jest ta tak zwana moja misja, tak? Żeby jak najwięcej ludzi się dowiedziało o tym, że to jest super e, i że nie ma co reagować i krzywić się na słowo cyrk.
Mhm.
Cyrk? Nie, nie znam. <laughs> Nie znam gościa. E, tylko wręcz przeciwnie, tak, że to jest to, jest to, co bym chciała, żeby się wydarzyło na świecie.
No to pięknie. Życzę ci realizacji tych wszystkich planów, tych wszystkich marzeń. Państwa serdecznie zapraszam na te wszystkie spektakle. Ankę możecie śledzić w mediach społecznościowych. Tutaj na dole pod filmikiem też będą miejsca, w których funkcjonujesz, więc na pewno wszystkich poznaczamy, nie ma obaw.
O właśnie, bo przezwisko też mam super. Hulanka.
Tam też warto się pojawić, bo tam są właśnie wszystkie twoje działalności związane z hula hopem.
Dokładnie tak.
Bo ty potrafisz robić nie, nieźle bioderkami wywijasz.
Nieźle bioderkami.
I nie tylko bioderkami.
Tak jest. I zapraszam, żeby się tego też nauczyć, bo to nie jest tylko kręcenie fitnessowe.
No, to prawda. Chciałbym tak hulać. E, więc zapraszam. Media społecznościowe Anki na pewno tutaj wszędzie znajdziecie. Ja wam pięknie dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania i słuchania pozostałych odcinków. Tak trzeba żyć.